Ja dokonałam aborcji dwa razy i nie wstydzę się tego.
Jak pani usunęła dwie kobiety już, tak? Zabiła pani dwie kobiety.
Czuję się ośmieszana.
Internet.
Pan co, ja w tym momencie się stresuję, ja drżę.
Pan chce zyskać coś.
Ale to nie ma co.
Pan wpływa, nie, pan wpływa na mnie negatywnie.
Co mówi pani, że mężczyzna nie może być w ciąży?
Wie pan co, ja powiem panu tak, ja akurat dokonałam aborcji dwa razy i nie wstydzę się tego, wie pan, i generalnie uważam, że pan jako
Mhm.
Super, popieram panią.
mężczyzna przede wszystkim, nie wiem, czy pan będzie miał dziecko, czy może pana dziecko będzie kobietą
Aha.
Gazetę?
i być może są, nie wiem, czy pan wie, ale generalnie seks jest,
Jak pani usunęła dwie kobiety już, tak? Zabiła pani dwie kobiety już, tak?
nie wiem, czy to były kobiety, generalnie byłam, nie wiem, to był szósty, ósmy,
Pani tutaj twierdzi, że dwie kobiety już zabiła i mówi o prawa kobiet
Nie, nie
wie pan
walczy teraz.
mówiła.
co, generalnie nie.
Przerwała proces rozwoju płodu.
Wie pan co, jeżeli pan by był ciekawy, pan w tym momencie mnie ocenia, wie pan co, jak nie, może pan mnie nagrywać, spokojnie, ja się tego nie wstydzę. Wie pan co?
Pan się wstydzi, pan politykę
Idiota.
Wie pan co, inaczej, wie pan co, gdyby pan potrafił rozmawiać,
uprawia i się wstydzi nagrywania. No tak.
To pana wysłał.
normalnie rozmawiać, w sensie rozmawiać po ludzku, a nie na zasadzie oceniać z góry, to może byśmy porozmawiali. W tym momencie nie jest pan dla mnie przede wszystkim kompanem, bo w tym momencie przede wszystkim czuję się niezrozumiana, czuję się ośmieszana.
Pan jest propagandystą, wysłanym gdzieś tam, skądś, schodzi z komórką i nagrywa.
Pan chce mnie w tym momencie ośmieszyć, czy co pan chce
No
Internet łyknie wszystko.
pan zrobić?
nie, no
Pan nawet nie zna mojej historii, a jest pan w stanie mnie po prostu z
Każde prawicowe, durnowate
znam pani historię, pani spotkała mnie, obcego mężczyznę na ulicy.
góry. Zna pan moją historię, wow. Nie, bo słyszę, że pan w tym momencie rozmawia, nawet to nie wiem, czy można nazwać,
Spotkała pani mnie, obcego
To
nie wiem, czy można
mężczyznę.
pan nas spotkał
nazywać to, nie wiem, czy można nazwać to w ogóle
To jest
i krąży
rozmową.
normalne, że pan
wokół nas.
Wie pan co, ja w tym momencie
Pan chce
filmuje.
się stresuję, ja drżę.
Ale to
Pan
zyskać coś na tym.
nie ma co.
wpływa, nie, pan wpływa na mnie po prostu negatywnie.
Tak.
I tacy ludzie jak pan też wpływają na mnie negatywnie.
No to tak.
Dobrze, spotkała pani obcego mężczyznę na ulicy, którego pierwszy raz widzi i opowiada mu, że zabiła dwoje dzieci swoich.
Tak. Ale ja nic takiego nie powiedziałam.
Nawet nie poznaliśmy się.
Proszę pana, ja nawet tego, wie pan co, to jest niesamowite, jak pan po prostu zmienia fakty i po prostu przede wszystkim pan
To oczywiście to nie chodzi o zabijanie dzieci.
No przecież to jest nagrane to.
wrzuca wszystko do jednego.
Przecież to jest nagrane.
To nie jest...
To pani nie znając mnie od razu powiedziała, że zabiła dwoje
Tak?
Pan
dzieci. Być może kobiety to były.
Płód nie jest dzieckiem.
Czy państwo
poda imię
Płód nie jest dzieckiem.
słyszeli, że ja powiedziałam, że zabijam dwie kobiety?
dziecka. Niech pan poda imię
Nie, nie, nie. Płód nie
Mi się
dziecka.
jest dzieckiem.
wydaje, że kobiety giną.
A, no
Oczywiście, ja mogę pan nawet, wie pan co, mogę panu wymienić, ile kobiet zginęło w szpitalu, nie otrzymując żadnej pomocy.
jak płód nie jest dzieckiem. No ile dużo?
Przepraszam bardzo, a co pan powie w tym momencie dziecku tej kobiety? Przepraszam, przykro mi, ale mój rząd, nie wiem.
To dziecko nie żyje już, tak? To dziecko nie żyje,
I ta kobieta też nie
Nie.
zabite.
żyje. Tak, bo nikt jej nie udzielił.
Ta kobieta miała już dzieci i została zabita.
Miała dzieci. I co pan powie tym dzieciom? Że co, że w tym momencie co?
Czy nie tylko jedna.
Przykro mi, ale żyję jeszcze w średniowieczu i generalnie, jeżeli wie pan co, jeżeli pan uważa, że medycyna jest po prostu, nie wiem, jakimś może zabobonem, to może proszę wrócić do średniowiecza i rozpalać, nie wiem, ogień o krzemień, o, nie wiem, dwa
Wiele kobiet zostały zabite.
Nie, no medycyna jest doskonała.
kamienie. No ale dlaczego?
Dzieci można rodzić, można stwierdzić, czy dziecko będzie zagrożone, czy matka i można
No,
Niech pan urodzi.
rodzić, a nie, że...
tak? I takie,
Niech pan
Tak,
tak?
zajdzie w ciążę i urodzi.
tak.
A czytał pan wtedy, że
Tak, wie pan.
O kim pan tu gada?
wiele kobiet niestety jest okłamywana, a poza tym, tak, oczywiście, że tak.
Tak, okłamują, one usuwają, okazuje się dziecko, a niektóre rodzą mimo i te dzieci są zdrowe albo chore i żyją.
Nie dostają nawet potrzebnej pomocy lekarskiej.
Dobrze, a inaczej, co pan powie samotnej matce, która nie ma pieniędzy na wyżywienie rodziny?
W szpitalu nie otrzymują nawet podstawowej opieki.
Co pan powie? Ta pan, podzieli się pan?
Mówiliśmy, 5 zł kosztują podobno środki antykoncepcyjne, pani przyznała, 5 zł kosztują środki antykoncepcyjne.
Nie, ja nic o tym nie mówiłam. Ja
No jest na
Tak?
mówiłam,
A
filmie poprzednim, tak.
że nie, nie, nie.
wie pan, dobrze, inaczej, czy widział pan taką sytuację, że kobieta idzie po antykoncepcję na przykład 72 po i dostaje ją w aptece bez recepty? Inaczej, wie pan, jak się można łatwo dostać do ginekologa na NFZ? Ja powiem, to nie jest łatwo. To jest minimum 2 tygodnie czekania.
Sprywatyzować trzeba. Prywatny będzie zawsze, zawsze lepszy dostęp.
To wie pan co, może najpierw pan zajmie się lepszymi rzeczami, a potem pan wróci do tematów takich, wie pan, które generalnie widać, że pana w tym momencie nawet nie dotyczy.
O, dobra, dobra. Fajnie, że się zgadzamy, że prywatyzować musi być służba zdrowia lepsza.
Ale ja nie powiedziałam, wie pan co, ja jeszcze nie powiedziałam nic o prywatyzacji, bo generalnie do tego jest jeszcze długa, długa,
Prywatyzacja to już była, wie pan.
To jeszcze
I w Polsce, i w
długa droga.
No nie było.
Stanach Zjednoczonych, i W Brytanii, niech pan pojedzie,
bardziej będzie kosztować Ludziom jeszcze więcej ludzi nie stać na
No ja mieszkam w Wielkiej Brytanii akurat, nie jest prywatna, ja mieszkam w Wielkiej Brytanii.
zobaczy, co się dzieje. No właśnie. I wie pan, jakie bagno tam jest.
Lata. Dobra, fajnie, dziękujemy. Proszę się nie denerwować, nie chodzi o to, chciałem tylko porozmawiać.
Ale ja się po prostu stresują tacy ludzie jak pan, którzy po prostu wrzucają ludzi do jednego worka i to jest tak, pani zabiła, a pan nie był nigdy w sytuacji tej osoby,
Arogancki jest pan, który nie zna się na rzeczy.
No, zadziwia mnie to, no.
pan po prostu jest górą. I wie pan co, nie, a mnie zadziwia, że po prostu ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia, wypowiadają się na każdy temat, są ekspertem w każdej dziedzinie i mogą jeszcze oceniać ludzi, wie pan co? A ja widzę wszystko z drugiej perspektywy. Jak widzę, że na przykład 9-letnia dziewczynka katuje zwierzęta, to problem nie leży w dziewczynce, tylko leży pewnie w otoczeniu, że nie trzeba zwrócić uwagi, że bachora na przykład do poprawczaka, tylko zajmijcie się rodzicami. Zobaczcie, co tam się dzieje. Dlaczego po fakcie ludzie zajmują się, że tak powiem, krzywdą, a skupiają się na rzeczach, które tak naprawdę jakby...
No to jak taka dziewczynka katuje zwierzaka, to ojciec powinien klapsa dać tej dziewczynce i powiedzieć tak, a co powinien tej dziewczynce?
Klapsa dać, serio? Wie pan co, mój ojciec, powiem pan tak, mój ojciec był cholerykiem.
A co powinien tej dziewczynce zrobić?
Ja dostawałam, proszę
Na policję zadzwonić po tą córkę powinien, że psa katuje?
wie pani co, to jest po prostu niesamowite. Ja nie rozumiem tej przepaści po prostu.
No dobrze, ale pani mówi katuje psa, no to ojciec powinien podejść klapsa, zostaw te słabe stworzenie, czy na policję zadzwonić?
Serio? Ale pan tak uważa?
Ale to co, na policję zadzwonić? To nie a co?
Nie, proszę pana, psycholog dziecięcy. Agresja rodzi agresję.
A ona bije psa, katuje psa, a tu dzwonię po psychologa.
Proszę pana, proszę pana, nie, proszę pana.
Kiedy pani przyjedzie? W przyszłym tygodniu.
Nie, mój tata był...
A, bo na razie katuje psa, to w przyszłym tygodniu. Niech katuje go jeszcze przez tydzień.
Nie, proszę pana, to tak nie wygląda. Widzę, że pan w ogóle nie ma w ogóle zielonego pojęcia o tym, co się dzieje.
No nie, no pani scenariusz przedstawiła.
Ale chodzi pan z telefonem i udaje pan mądrzejszego od wszystkich. To jest niesamowite, jak pan jest ignorantem.
Pani scenariusz przedstawiła, katuje psa, katuje psa.
Tak, nie dał pan mi dokończyć nawet po...
Ja nie mogę podejść ją odczepić od tego psa, tylko do psychologa zadzwonić.
Jak pan mi da dokończyć, to ja panu wyjaśnię moje punkt widzenia, bo ja zaczęłam tą historię.
Pani mi nie daje. No dobrze, katuje psa pani, katuje psa, co robimy?
Tak, i wie pan co, i generalnie chodzi mi o to, że ja będąc osobą, która wychowała się w domu, gdzie ojciec był cholerykiem i generalnie po prostu potrafił...
Katowała pani psy, tak?
Nie, nie katowałam psów, ale miałam dużo złości w sobie i jedyne, co mnie że generalnie blokowało przed tym, to może, nie wiem, może tego, że rodzice się nie godzili na psa, nie mam żadnego pojęcia, ale wiem, ile miałam agresji w sobie.
A, myślałem. Okej. Aha.
Dlatego, że po prostu mój tata też miał problemy jako dziecko, był po prostu bity. I pan co, i w tym momencie ja chodzę na terapię i gdzieś dochodzę w tym momencie do takich wniosków, że to nie jest wyjście.
Rozumiem.
To nie jest wyjście zastraszać, bić kogoś, katować.
Oczywiście, że nie.
Bo nie wiem, i według mnie...
Oczywiście, ale to nie jest wyjście, jak katuje się psa, dziewczynka mała, to trzeba jej tego zabronić i nawet siłą, jeżeli trzeba.
Tak, ale nie jest... Tak, dziewczynkę bachora najlepiej do domu dziecka, nie interesuje się urodzonymi dziećmi, to już nie jest nasza, i to już w ogóle nie jest nasza sprawa.
Nie, w życiu własne dziecko do domu dziecka, w życiu. W życiu do domu dziecka własne do domu własne dziecko klapsa, zatrzymać, nie wolno bić słabszych, koniec. A nie dzwonić po psychologa, a czekać aż przy...
Klapsa nie wolno bić słabszych i pan, będąc osobą dorosłą, bije słabszą osobę, żeby nauczyć ją, że nie bije słabszych.
Nie, bo ona bije słabszą, tak, bo bije słabszą.
Gratuluję panu po prostu logiki.
To jest logiki.
No tak, tak.
Nie wiem co, ja przepraszam, ale ja nie mogę z panem rozmawiać dalej, bo naprawdę przeraża mnie pana.
Dziękujemy, do widzenia, żegnam. Żegnamy.